Cześć moi kochani, witajcie na kanale EduRodzinka. Witam Was bardzo serdecznie w szesnastym dniu naszego wyzwania. Zbliżamy się powoli ku końcowi, a dzisiejszy temat to zmywarka. Chłopaki sobie wcinają śniadanie, ja piję wodę, ale to, co miałam wykonać, już wykonałam. Mianowicie do wieczornej rutyny już wczoraj dodałam włączanie zmywarki, a do porannej, czyli dzisiaj to wykonałam, jej opróżnianie. Myślę, że jest to ważna rutyna pod tym względem, że mi osobiście często zdarzało się, że zmywarka była pełna już w połowie dnia i ją włączałam, po czym na wieczór nie była pełna i rano e, nie miałam czystych naczyń to raz, a dwa, nie pachniało w niej za ładnie. No ja będę musiała się przestawić pod tym względem, że pewne rzeczy będę musiała znowu myć ręcznie, ale postanowiłam, że spróbuję i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także dzisiaj proste zadanie. Do rutyny wieczornej wpisujemy włączam zmywarkę. Jeżeli macie takie opcje automatyczne, w ogóle chyba można włączyć, jeżeli zmywarka jest w połowie pełna, to pewnie zużycie wody będzie mniejsze. Musiałabym też się w to zagłębić. I do wieczornej rutyny włączanie, do porannej opróżnianie. I pamiętajcie, że teraz cały czas skupiamy się właśnie na realizacji tych zadań, żeby to naprawdę te zadania stały się naszymi rutynami.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za Waszą obecność, za wszelkie miłe słowa, komentarze, łapki w górę, wrzucane fotki na Instagrama. I oczywiście zapraszam jut- już jutro na kolejny filmik.